Siema, siema, witam was serdecznie. Jak tam idzie rozwiązywanie testów? Widzę, że już kilku osobom się udało zdobyć całą pełną dwudziestkę, więc szczere gratulacje. A kto, to dowiecie się w swoim czasie. A dzisiaj idę dalej pracować nad siatką i ochroną wybiegu, więc do zobaczenia, zobaczycie postęp pracy, jak to wszystko wygląda. Moi drodzy, jak zwykle pogoda nie rozpieszcza. Wczoraj fajnie słonecznie, dzisiaj deszczowo. Więc, że tak powiem, trochę pracy musiały przyspieszyć, bo że od środy ciężka praca, więc na tą chwilę siatka, no powiem wam szczerze, jest mega rozciągliwa. Patrzcie na ten estetyczny wiejski klimat. Brak sznurka trzeba było jakoś zrobić, czyli wykorzystać na razie skrawki. Zostawcie to bez komentarza. Wygląda jak wygląda, ale na razie jest tak, że nie wisi, nie się haczy głową. Po prostu w następnym tygodniu kupię już sznurek i zrobię to tak jak trzeba. A po prostu na tą chwilę wygląda tak jak wygląda, ale ważne było po prostu, żeby tym nie stracić reszty szarych komórek, hacząc o tą siatkę, wiecie, mogą wyparować. Więc po prostu zrobione to było tak jak jest. Liczy się po prostu efekt, że nie haczę swoim łbem o to. To jest dla mnie najważniejsze. I tak, siatka, jak widzicie, rozciąga się od stodoły, od końca tutaj wybiegu, aż tutaj do silki. Tam będzie nałożona taka zielona, żeby chronić. Z efektu jestem mega zadowolony, tak czy siak. I kończy się praktycznie, tak jak mówiłem, na 3/4 wybiegu. One tam mają przestrzeń po prostu ze śliwką. I tyle. Czyli jakby kurczaki, część tutaj jest zasłonięta i zabezpieczona, a tam po prostu mają taką wolną przestrzeń. Może w przyszłym roku się to dokończy. Tam mówię, tam jest jeszcze gorzej, bo tam trzeba belki wkopać wszystkie, nie ma tych, więc więcej roboty. No i koszta, bądźmy, taka siatka nie jest tania, choć uważam, że warta swoich pieniędzy, bo nawet po przerwaniu ona się nie toczy dalej, nie ciągnie się dalej, więc to jest fajna sprawa. No i jej elastyczność jest naprawdę elastyczna mocno. Tu są wymiary 9 na 10, a spokojnie mógłbym jeszcze to naciągnąć, więc, ale że nie chciałem za bardzo ryzykować, zrobiłem to tak, ale śmiało było, można by to jeszcze pociągnąć z 2 metry dalej, choć tu sami widzicie, że ta śliwka by trochę przeszkadzała, ale wybieg już, ta część jest zabezpieczona. Fajnie to wygląda, kurom to nie przeszkadza. Kurczaki już zdecydowanie bezpieczniejsze, tak jak mówiłem, tam za dokładnie jak ta zielona siatka się kończy, będzie następna część takiej zielonej siatki zwykłej, ogrodowej, która będzie chroniła tamtą stronę. Dodatkowo, choć tam się nie zdarza problem ze względu na te Drzewo orzecha laskowego. Tutaj jeszcze będzie robiona taka grządka sobie do posiedzenia, bo jak tu widzicie, jest też już druga siatka wyłożona z trawką, którą już prawie zjadły. Została zakupiona druga. I tak jak mówiłem, mi się to mega sprawdza. Więc fajny klimat, mówię, tą wiejską sztukę zmienię. Ale oczywiście nie, jak to się mówi, hejterzy mają pokarm. Więc tak, jestem zdecydowanie zadowolony. Tutaj w ogóle wam pokażę, zaraz pokażę w ogóle to, jak działa. Jak widzicie, to jest na te właśnie zszywki. O, widzicie? Czy nie widzicie? O, coś słabo mi tutaj wyostrza. Spróbuję od tej strony. No ja chcę mieć skubany wyostrzyć, ale tu są zszywki, które właśnie ten pistolet do zszywaczy i powiem wam, dla mnie to jest rewelacja. To zdecydowanie ułatwiło pracę. Jak widzicie, to nie zszywa tak, że siatka jest sztywno przypięta do tej linki. Można śmiało tu jeszcze ją sobie przyciągać, więc ona też może sobie śmiało pracować. Ja wam zaraz pokażę, jak to działa. No dla mnie to jest po prostu czysta rewelacja. I ułatwiło zdecydowanie pracę. Oczywiście ślepaki się trafiły, <laughs> czyli nie trafiło się w punkt, ale myślę, że tutaj pan Jakub świetnie polecił ten sprzęcior. No i mówię, z wyboru siatki właśnie przez Fermo.pl jestem też mega zadowolony. Naprawdę fajna, elastyczna siatka. To jest fajne, jest ona ciężka de facto. Znaczy, wiadomo, nie taką jak sobie teraz tam dyndam, ale sama w sobie jest dosyć ciężka, dlatego też tu jest ten słupek podporowy ze sztuką artystyczną. Ale mówię, myślę, że to nie jest siatka, która raczej po sezonie zostanie do wywalenia, więc ja jestem naprawdę mega zadowolony. Efekt myślę, że też jest. Więc pokażę wam teraz ten sprzęciorek. Zapraszam, nie uciekać. Dobra, moi drodzy, to jest cały ten sprzęcior. I jak widzicie, no po prostu jest wygodny, te szywy też schodzą dosyć luźno. I nie ma problemu właśnie, żeby się trochę wyćwiczyć i wyrobić mięśnie, żeby to chodziło jak trzeba. O, teraz pokażę wam, jak się nie robi. Nie, czekajcie, zrobię czy nie zrobię? Zrobię, dobra, udało się. Ja oczywiście mam problem jako brylowiec, żeby patrzeć tak trochę w górę.
Ale mówię, to śmiało fajnie chwyta. Każdy tutaj jeden. Dobra, chwycony, jak mówiłem, ona jest luźna. To jest na tej zasadzie, że macie tutaj cały sprzęcior. Do tego są szyweczki, dużo fajnych. Sama wymiana jest też bardzo szybka, nie ma problemu, się wkłada. One są tutaj też sklejoną jakąś folią, więc one się same z siebie tak nie rozwalają. Jak na przykład zszywki do takera. Co u mnie się zdarzało bardzo często. Czekajcie, bo tu, o, jak zwykle jedna musiała uciec. I gotowe, i można szyć. I taka cała robota jest zdecydowanie łatwiejsza. Więc jak widzicie, efekt jest dobry. Pozdrawiam. A tu jeszcze, żeby nie było, jak widzicie, siatka jest taka od góry. Ona jest tak na wysokości około 1,90 m w tych najniższych punktach. Tak to wygląda. Po prostu wykorzystałem elementy, które są już na stodole, czyli deski i tym podobne. No i wolierę jako stabilizatory. A tu są wkręcone dwa słupy. Tu macie następny dowód mojego lenistwa, czyli słupy są kompletnie nieobcięte. Ale co? Życie. Jak trzeba, to trzeba, czas śpieszy. Naprawi się piłę, to się zrobi. Na tą chwilę po prostu jest zabezpieczone, to jest najważniejsze i liczy się późniejszy efekt końcowy, powiedzmy szczerze. I tak to wygląda. Ja przypominam o konkursie, który możecie rozwiązywać testy do czwartku, do 24. Życzę powodzenia ósmoklasistom, ale moi drodzy, nie wierzę w to, że siedzicie całe 8 godzin przed książkami, TikToka czy gry też na pewno zaliczacie, więc moi drodzy, 5 minut na test to nie jest żadna sztuka, żeby poświęcić. To tak w odwołaniu do komentarza. Oprócz tego, przypominam, jest 5% rabatu na hasło ekipa Krzycha w koszyku zakupowym fermo.pl i o 40 zł, jakby powiedzieć, wysyłka jest za darmo. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Linki do danych produktów będziecie mieli przypięte w komentarzach. I tyle. Pozdrawiam. Hasło, hashtag na dziś to siatka. Jeszcze raz Wam życzę powodzenia w rozwiązywaniu konkursu. Mam nadzieję, że tych dwudziestek będzie jeszcze więcej. Pozdrawiam.